Czołem, Tomek Dobosz z GambitTV z tej strony, witam w kolejnej wideorecenzji. Słuchajcie, gier, w których różni bogowie piorą się po pyskach, jest sporo. Prastarzy bogowie z Warhammera prali się po twarzach w Chaosie w Starym Świecie. Bogowie greccy piorą się po pyskach w niezliczonej ilości gier. Bogowie nordyccy tak na szybko piorą się po twarzach w Asgardzie. Nie kojarzę natomiast gry, w której praliby się po pyskach bogowie rzymscy czy też egipscy. Przy czym ci drudzy, tych drugich to już kojarzę. Wszystko dzięki grze Kemet, wydanej przez Matagot, a po polsku wydanej przez Rebel.pl. Rebel udostępnił mi ten egzemplarz do recenzji, za co serdecznie dziękuję. Więc mamy Kemet. Kemet gra o tym, jak to egipscy bogowie piorą się po pyskach przy pomocy swoich wyznawców, no i starają się być tymi najlepszymi, tymi, którzy mają najlepszych wyznawców, są w ogóle świetni i warto w nich wierzyć, bo dlaczego by nie? Kemet to taka szybka strategia, łączy się podobno z Cykladami. Wszyscy mówili, że to jest tak jakby druga część Cyklad. Ja nie bardzo kumałem, o co chodzi, bo przez długi czas myślałem, że Cyklady to Mare Nostrum, czy też Mare Nostrum to Cyklady. W Cyklady zresztą nigdy nie grałem. No ale w końcu mówię, dorwałem Kemeta, postanowiłem go sprawdzić, czy faktycznie jest taki fajny, szybki i agresywny, jak to ludzie mówią. Czy faktycznie pranie się po pyskach egipskich bogów może być fajne. W Kemecie ściera się z sobą pięciu egipskich bogów, znaczy od 2 do 5. Są to Sobek, czyli bóg krokodyl, Bast, kocica, Anubis, to jest szaka, o ile dobrze kojarzę, Horus i niejaka Wadżet. Kim do cholery jest Wadżet? Inspektor Gadżet? No nieważne. Tych pięciu bogów ma swoje miasta, ma swoich wyznawców i cała ta impreza rozgrywa się nieopodal Nilu, na takiej oto fajnej planszy. Jak widzicie, te miasta z armiami są gęsto na tej planszy upakowane, a co za tym idzie, jak się za chwilę przekonacie, cała gra jest bardzo, ale to bardzo agresywna. Ci bogowie, których wam przed chwilą pokazałem, to od razu są też planszetki graczy, na których dzieje się mnóstwo czarów i cudów w trakcie całej rozgrywki.
Oto co jest celem tej całej rozgrywki. Najlepszy Bóg to ten Bóg, który zdobędzie na koniec gry odpowiednią liczbę punktów zwycięstwa. Normalnie jest to 8, ale może też być 10, może być mniej w zależności od tego, czy chcemy, aby gra była dłuższa lub krótsza. To, co widzicie teraz przed sobą, to właśnie żetoniki punktów zwycięstwa. Mówicie, że 8 to mało? I tak i nie, bo punkty zdobywa się na mnóstwo, ale to mnóstwo różnych sposobów. Oto centrum sterowania wszechświatem każdego z bogów to jest planszetka gracza, dzięki której będziemy po prostu robić różne rzeczy na planszy <laughs> i zdobywać punkty. Bo tutaj mamy te najważniejsze rzeczy, tak? Jest tor modlitwy, tor punktów modlitwy, która jest tutaj swego rodzaju walutą, bo za modlitwę kupujemy różne rzeczy. Tutaj też są akcje, które bogowie mogą wykonywać i dzięki którym będą zdobywali punkty zwycięstwa. I słuchajcie, każda z tych akcji jest ważna, tak? Każdy Bóg ma 5 akcji do wykonania w trakcie tury. Tura w ogóle dzieli się na dwie fazy. Jest faza nocy, gdzie jest takie przygotowanie do dnia, jak dostaje się różne punkty, odpala się różne moce, takie tam, wiecie, normalne rzeczy. Natomiast potem jest faza dnia, kiedy każdy Bóg pojedynczo przydziela sobie tutaj jakieś punkciki, znaczy jakieś akcje. No i tak jak mówiłem, wszystko tutaj jest ważne. Ruch jest ważny, bo dzięki temu zajmujemy nowe tereny, zajmujemy świątynie, za które dostajemy punkty, możemy atakować innych graczy, za co również dostajemy punkty. Rekrutacja jest bardzo ważna, bo jednostki będą wam ginąć bardzo szybko. Mamy tylko 12 jednostek, którymi można zawiadywać, a one będą umierały nie tylko w trakcie walki, ale będziecie je również poświęcać dla własnej chwały. Rozbudowa piramidy jest strasznie ważna, bo piramidy, takie kosteczki, jest jeszcze czerwona, również dają wam punkt, jeżeli zbudujecie piramidę na najwyższym stopniu, a dodatkowo pozwalają wam kupować różne kafle mocy. Modlitwa jest ważna, bo dzięki temu zyskujecie punkty modlitwy, za które możecie kupować. Kupowanie kafli mocy jest ważne, bo te kafle to jest coś niesamowitego. Te kafle, zresztą zobaczcie sami, te kafle dają wam różne, różniste moce. Tam są zniżki, tam na budowę, tam są zniżki na rekrutację, tam jest dodatkowa rekrutacja, tam są punkty zwycięstwa, tam są wielkie kreatury, które mogą pomagać wam w walce, mumie, sfinksy, węże, słonie, feniksy, no masakra, po prostu niesamowite rzeczy. Te kafle mocy niekiedy są w stanie przechylić szalę walki na waszą korzyść, bo po prostu tak, bo są tak skoksane, no i tyle. Także tu wszystko, wszystko jest ważne. Macie tylko 5 akcji, potem możecie mieć więcej i I to wszystko naprawdę fajnie, fajnie działa. Wszystko jest ważne. Pytanie tylko, co jest dla Was najważniejsze, jaką strategię, jaką taktykę obierzecie, co będziecie chcieli kupować, co będziecie chcieli robić, czy będziecie stawiać na walkę z graczami, czy będziecie stawiać na jakieś przejmowanie wszystkiego bokiem, bo tu wszystko jest istotne. Jak wspomniałem, Kemet to gra agresywna. Tutaj wymusza to, albo jakby wspomaga to fakt, że ta plansza jest bardzo, bardzo mała, ona jest upakowana, odległości między miastami, jak widzicie, nie są zbyt duże. A nawet jeżeli patrzymy na miasta, które są niby daleko od siebie, to czerwone i tutaj gdzieś na dole jest miasto zielonego, to to i tak jest tylko pozór, <laughs> ponieważ w trakcie ruchu jednostki mogą się teleportować z pola z piramidą do takich pól z obeliskiem. I nawet ten żółty, który jest tam, hen w rogu mapy, może jednym ruchem przeskoczyć na to pole i stanąć pod murami niebieskiego czy zielonego. Dodatkową rzeczą, która w pewien sposób wspomaga tę agresję, jest podział punktów zwycięstwa. Punkty zwycięstwa dzielą się na tymczasowe i stałe. Tymczasowe to takie, które mamy w tym momencie, ale możemy je stracić. To są punkty za kontrolę jakiejś świątyni, to są punkty za kontrolę piramidy o poziomie czwartym. Możemy tę piramidę kontrolować, ale możemy ją stracić i wtedy tracimy punkty, a ktoś je przejmuje. Możemy kontrolować świątynię, ale możemy ją stracić i wtedy tracimy punkty za tę właśnie świątynię. Ale są też punkty stałe, takie, które raz zdobyte zostają przy nas i to są punkty za niektóre z kafli mocy, które można kupić, ale tych jest mało. Główne punkty, które tutaj się zdobywa, to są punkty za atak. Za to, że wyjdziemy wojskiem z miasta, ruszymy dupsko, że się tak wyrażę, najedziemy innego gracza, czy to w jego mieście, czy na jakimś innym polu i go sklepiemy. I za to, za wygrane walki są dodatkowe punkty zwycięstwa. One są stałe. Tutaj nie ma punktów za dobrą obronę, za to, że jesteśmy fajni, fajnie się bronimy. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajny mechanizm. A dodatkowo przy fakcie, że ekonomia jednostek prawie nie istnieje, bo jednostki są tanie, bardzo szybko się je kupuje, bez smutku się je w zasadzie poświęca, to te ataki, te wojny są bardzo częste, bardzo krwawe i bardzo intensywne. Dodatkowym elementem, który wspiera tę całą agresję, jest fakt, że rozliczanie walki jest banalnie proste. Kiedy zdecydujemy się kogoś zaatakować, nieważne gdzie, czy to u niego w mieście, czy w jakiejś świątyni, czy na dowolnym innym polu, to zresztą zobaczmy, niech to będzie walka pod murami czarnego.
Każdy gracz ma talię kart walki i przed walką wybiera jedną z tych kart, którą zagra w ciemno, tak? Tak żeby inny gracz, ten drugi gracz nie widział. I odkrywamy te karty. Liczymy siłę. Siła to liczba jednostek plus symbol tej kosy na karcie. Kto ma więcej siły, ten wygrał. Proste. Ale ciekawe jest to, że wygrana nie oznacza automatycznie ubijania jednostek wroga, bo zadawanie ran to te kropelki krwi, więc przegrany może zabić nam wszystkie jednotstki z armii wygranego <laughs> i zaczyna się robić dużo, dużo ciekawiej. Oczywiście wygląda na to, że wszystko sobie można wyliczyć. Wiem, ile mam wojska, wiem, ile wojska ma obrońca, wiem, jaką kartę chcę położyć, ale tutaj są jeszcze takie specjalne karty boskiej interwencji, które mają mnóstwo, mnóstwo zastosowań. One dają nam specjalne moce w trakcie fazy akcji, ale również mogą zmieniać warunki bitew. I to jest bardzo, bardzo fajne, bo z jednej strony rozstrzyganie tych bitew jest strasznie proste, strasznie intuicyjne i szybkie, ale z drugiej strony można się momentami nieźle naciąć. No i to <laughs> jest właśnie Kemet. Bardzo szybki, bardzo brutalny, bardzo agresywny, bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o grę strategiczną, bo trzeba pomyśleć, ale trzeba być również szybkim. Tu nie ma co się okopywać, bo za to nie ma punktów, tu trzeba iść do przodu i prać ludzi po twarzach. Ale mam tutaj jakby dwie takie uwagi. Pierwsza uwaga dotyczy skalowania tej gry, bo z jednej strony ona się skaluje bardzo fajnie. Mapa jest dwustronna, jest osobna strona dla 2 i 4 graczy, osobna dla 3 i 5. Przy mniejszej liczbie graczy tam jeszcze część planszy jakby odpada, więc jest pomniejszone to wszystko, mniej miejsca, szybciej jest walka. Ale jest taki problem, że dla dwóch osób no to jest takie troszeczkę nudne, bo wiadomo, kogo będziemy prali. Ach, takie sobie. No. Fajnie działa, ale nie ma takiego suspensu. Na trzy osoby z kolei ten w środku ma troszeczkę przechlapane, bo jest albo zwiąże się walką z jednym tam u góry czy u dołu, ale ten drugi ma jakby wolne moce przerobowe i to też troszeczkę jest takie nierówne. Na 4 i 5 graczy to już jest naprawdę fajne, to działa świetnie, już nie wiadomo, kto kogo będzie prał, nie wiadomo, czy To jest to działanie Kemeta, które jest naprawdę fajne. 4 i 5 graczy. Na dwóch też się da, jeżeli ktoś lubi tego typu agresywne gry dla dwóch osób. Warto też wspomnieć o samym wykonaniu, bo w zasadzie tutaj możemy już przejść do tego mojego jednego z pytań. Czy żałowałbym kasy wydanej na Kemeta, gdybym sam go kupił? Kemet kosztuje od 150 bodajże do 200 zł. Za 150 to w ogóle nawet bym łzy jednej nie uronił. Morda by mi się cieszyła niesamowicie, gdybym to sam kupował za 150 zł. Natomiast dwie stówki to już taka psychologiczna troszeczkę bariera. Bo z jednej strony to, co jest w środku, jest bardzo fajne. Słuchajcie, figurki, te malutkie figurki żołnierzy, one są klimatycznie zrobione tak, jak bogowie, do których należą, tak? Figurki Bast mają takie pazury na łapach, figurki Horusa mają skrzydlate tarcze, no w ogóle cudo. Tutaj przydałoby się tylko jeszcze jakieś oznaczenie koloru na kartach bogów, bo za pierwszym razem nie skojarzyliśmy i każdy wziął sobie boga, każdy wziął sobie jakiś tam kolor i dopiero potem stwierdziliśmy, ej, moment, ale ja mam Sobka, a moje ludziki wyglądają jak Bast, to chyba musimy się zamienić, nie? Także wykonanie jest rewelacyjne, słuchajcie, piękne te figurki, chociaż tego plastiku jest mało. Świetne piramidy z kaczwórek, wielkich kaczwórek, ciężkich kaczwórek, fajne karty, figurki potworów, tych wielkich monstrów są cudne. Szkoda, że nie umiem malować, naprawdę. Ale mówię, dwie stówy, to jest warte dwie stówy. Według mnie w sumie jest warte dwie stówy, ale dla mnie to by była, myślę, jakaś bariera psychologiczna i trochę mógłbym kręcić nosem. Natomiast jeżeli chodzi... Aha, w sumie jeszcze można to sobie rozszerzyć, jeżeli ktoś ma cyklady, bo jest taki dodatek C3K, który pozwala grać potworami z cyklad, używać ich w Kemecie. Nie wiem, jak to się sprawdza, nie grałem. Dobra, a moja begigowa ocena. Moja begigowa ocena to 7,5, 8, coś pomiędzy tym. To jest naprawdę, naprawdę ósemka w zasadzie. No. Cholernie mi się ta gra podoba. Ona drapie ten taki mój punkt, który potrzebuje gry strategicznej, gry, w której trzeba będzie się naparzać, ale która nie będzie trwała godzinami. Poza tym gry, w której jak moja armia dostanie w tyłek, to nie będę siedział i płakał, że odbudowanie tych wojsk zajmie mi lata. Bo tutaj chodzi o to, że te wojska giną non-stop. One giną w walce, my je poświęcamy.
I to jest fajne. Ja nie lubię gier, gdzie, znaczy niekiedy w nie gram, ale nie lubię gier, gdzie trzeba tam się bunkrować, zastanawiać się, czy to już jest moment na atak, a co ja zrobię, jak mi wszyscy zginą, o matko jedyna. Nie. Idziesz w Kemecie, idziesz, tłuczesz, nawet jak wygrasz, to poświęcasz swoje wojska, bo tak, bo jesteś fajnym bogiem i oni mają umrzeć za ciebie i hej, nie? Rewelka, ósemeczka, ja w to chcę chętnie grać, ja to będę proponował, bo to jest też szybkie, to jest, no, naprawdę, Kemet jest świetny, Kemeta polecam, jeżeli lubicie agresję, hejt, szybkie strategie, Kemet to jest ten dobry, dobry wybór. No nic, to na dzisiaj wszystko, dzięki wielkie, mam nadzieję, że ta nowa formuła Wam przypadnie do gustu. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie to wideo, bo wideo bez lajków jest jak planszówka bez plan. Wideo bez lajków jest słabe. Komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale. I co? I do zobaczenia w następnym materiale. Hej!